No dzień dobry, witam Was w najnowszym filmie. Dzisiaj zapraszam Was na FOODBOOK. Dzisiaj pokażę Wam fajne przepisy z Instagrama, mam nadzieję, że fajne. Na śniadanie, na deser, na obiad i na kolację, także smacznego, zapraszam do oglądania. Ale zanim śniadanie, to na czczo najpierw zakwas z buraka, mój ulubiony, także na zdrówko. Śniadania robię dwa, bo nie mogłam się zdecydować, więc robię na słodko i na słono. Na słono będzie omlet, myślę, że taki trochę keto, no bo będzie tam dużo tłuszczu, jajek, nie wiadomo czego. Natomiast to będzie dla Piotra, a dla siebie robię kaszę mannę na jakiś wypasiony sposób czekoladowy. Ja kaszę mannę uwielbiam, ale nigdy nie umiem jej doskonale zrobić. Jedyny mój ukochany przepis jest od mojej Wicki, w którym do kaszy mannej dodaje się skyr i wtedy jest tak przepyszna konsystencja, że bardzo Wam to polecam. Też w jednym już z vlogów Wam ten przepis polecałam, także do dzieła. Teraz odstawiam to do ostygnięcia, ale w ogóle przez to, że jest y, taka mm, brązowa, kakaowa, to wygląda jak taki pyszny budyń, ale porcja też jest jakaś w ogóle ogromna, a zrobiłam z jednej, czyli z połowy y, zalecanej. Y, zobaczymy. Też jest tutaj do dodania skyr, więc to świadczy dobrze o sukcesie <laughs> tego dania. Miały być mrożone maliny, ale z racji tego, że jest zima, to ja preferuję sezonowość, więc dodam gruszkę. Zastanawiam się, że, czy gruszkę karmelizowaną, czy zwykłą, a może dzisiaj zwykłą. Nie miałam masła mm, migdałowego, więc dodaję orzechowe. Pamiętajcie, że nie wszystko musi być na sto procent z przepisem, bo inaczej by się nie wykorzystało wszystkiego, co się ma w domu. A wykorzystywanie wszystkiego, co mamy w domu, jest bardzo satysfakcjonujące. W ogóle ta porcja jest jak dla konia. Miałabym ją na trzy dni. I nie dodałam też cukru, bo ja nie potrzebuję takich słodkich rzeczy, jak już jest skyr. Gruszka. Myślałam, że mam dynię, ale niestety nie mam, więc dodam płatki migdałowe. I tak się prezentuje śniadanie numer jeden. Sprawdźmy, sprawdźmy, czy się nadaje.
Bardzo mocna średniawa. Ale nie poddajemy się i zabieramy się za drugie śniadanie, tym razem na słono i to jest omlet dobry dla twojego brzuszka. <laughs> Dwa jajka, czterdzieści gramów sera, świeży brokuł, mm, przyprawy, dodatki jakie chcesz. <laughs> Także taka dowolność bardzo mi się podoba. Śmieszna sprawa z tym przepisem jest taka, że mam dodać najpierw ser na suchą patelnię. Człowiek się całe życie uczy i bawi w kuchni. Bez tłuszczu, sam ser. Brzmi jak danie idealne. Teraz dwa jajka, tylko zastanawiam się, chyba je tutaj rozbełtam. I warzywo, czyli brokuł. Ona tak śmiesznie to normalnie yy, kroiła na tarce, z tego co kojarzę. Ja zrobię tak. Wzięłam chyba za dużą patelnię. No ale to są testy, nic nie wyjdzie najlepiej za pierwszym razem. I tak to się prezentuje teraz. Przykrywam. Zobaczymy, co z tego wyjdzie, a ja zabieram się za dodatki. Jeżeli chodzi o dodatki, to będzie to papryka do wykorzystania, kiełki rzodkiewki oraz pomidorki koktajlowe. Gdybym sobie to robiła, to bym dodała jeszcze rukolę, ale śniadanie będzie dla Piotra i robię też sos. Sos będzie musztardowo-miodowy, czyli standardzik u mnie, oraz serek śmietankowy. No zobaczcie, mega dobrze to wygląda. I jest też, dzięki temu, że jest ser, jest bardzo chrupkie. Myślę, że to będzie doskonałe. Słońce przy nagrywkach jak zwykle mi nie sprzyja, ale spróbujmy tego. Przepyszne, bardzo, bardzo, bardzo polecam. Jesteśmy w trakcie jedzenia. Ja oceniam, że szkoda na to czasu, ale zjem. Natomiast Piotr...
Natomiast na to nie szkoda czasu, bardzo dobre. Czym dłużej się je, tym się bardziej chce.
Ocena.
dziesięć na dziesięć.
Wow, serio, dziewczyny, polecam. A do śniadania, słuchajcie, dla Piotra sok pomidor, a dla mnie jabłko półsłodkie. Ja to jabłko sobie rozcieńczam pół na pół, bo jest takie bardzo gęste, bardzo intensywne, przepyszne i z wodą jest równie dobre.
Jak widzicie, jest go bardzo mało, bo pijemy go codziennie i niestety do reklamy się skończył. <laughs> Ale dzięki temu możecie zobaczyć, jak Sadvit wygląda ze środka i jak wygląda jego ostatnie nalanie. Teraz mówię do Was ja z przyszłości. Dzisiejszy film jest sponsorowany przez moją ukochaną markę Sadvit, czyli markę soków, dla której przygotowałam całą jedną półkę w swojej kuchni, bo te soki towarzyszą nam od ponad roku. Każdego dnia uwielbiam pić te soki, przede wszystkim jesienią i zimą, i myślę sobie, że naprawdę dzięki nim jestem zdrowa, bo właśnie tak jak widzicie z tyłu, jest po prostu malina, jest kurkuma, jest pigwowiec, cytryna, imbir, zakwas z buraka, sok pomidorowy, że to są takie rzeczy, które rzeczywiście mam nadzieję, że mnie odżywiają. Zobaczycie w dzisiejszym odcinku, gdzie tam je przemycam. Natomiast oczywiście mam dla Was również kod rabatowy, którego wiem, że korzystacie, więc bardzo się z tego powodu cieszę. Te soki to jest po prostu sto procent danego smaku, danego, yy, danego owoca. To jest tak przepyszne, że ja nie mam słów. Tak więc zapraszam do korzystania, próbowania i testowania. Muszę się Wam przyznać, że jestem uzależniona od tiramisu. Serio, cały czas, gdziekolwiek jestem, chcę jeść tiramisu, chcę kupować tiramisu, chcę jeść wszystko z tiramisu. Nie, nie wiem, co się dzieje, po prostu kocham kawę. Eee, najwidoczniej. A sama kawa już mnie nudzi, a tiramisu nie. Więc y, kocham wszystkie przepisy na tiramisu w domu. Wszystkie. I dzisiaj korzystam z przepisu zdrowego, chociaż no nie wiem, tak, taki w sensie to jest Instagram chyba taki zdrowszy, ale ten przepis nie jest jakiś taki nie wiadomo jak zdrowy, więc podejrzewam, <coughs> że może być dobry. Do tego przepisu potrzeba tylko czterech składników i jest to skyr, jest to espresso, ciasteczka oraz kakao. Czy może tutaj wyjść coś niedobrego? Myślę, że nie, więc teraz zrobimy i za kilka godzin je zjemy. Więc dodajemy mały skyr, to jest sto pięćdziesiąt gramów. Zalewamy espresso, układamy ciastka, zamykamy i odstawiamy na kilka godzin do lodówki. I przed testem, jak myślicie, będzie dobre czy niedobre? Ja myślę, że dobre. A propos dobrych słodyczy, przedwczoraj kupiłam Oreo z podwójnym kremem. Przepyszne. Już nigdy więcej nie kupię zwykłego, jeżeli będę mogła kupić te. W sensie, no nie wiem, dziesiąty raz w życiu może kupiłam Oreo, ale już zawsze tylko te. Bardzo polecam. Znalazłam je w Action.
Cały czas jestem w dużym zachwycie nad tym wspaniałym urządzeniem do herbaty, bo wcześniej zawsze miałam te, ale wiecie, na przykład do takiego dużego kubka, no to nie dałoby się tego wsadzić, a tutaj proszę bardzo, do każdego kubka, dużego, małego, do szerokiego, do wąskiego sprawdza się dobrze. Te są wszędzie, a te konkretne znalazłam w Ikei i one też od razu w zestawie mają taki podstawek, więc jak się daje komuś, kto przychodzi, no to wygląda to super, można sobie tak odłożyć i wiecie, czad. A ta zimowa herbata to jest totalnie mój taki klasyczek każdego zimowego i jesiennego dnia. Uwielbiam i zaraz Wam pokażę, co tam dodaję. Baza czarna herbata i najwięcej dodaję po prostu malina. Następnie dodaję imbir, cytrynę i tym razem pierwszy raz zdecydowałam się na żółtą kurkumę. Zafarbowała mi cały termos, ale no super, mam nadzieję, że, że będę dzięki niej zdrowa. Bo odpukać, ale ja jeszcze w tym roku nie chorowałam, w ogóle tej zimy, z tego co przynajmniej pamiętam, więc to jest po prostu jakieś zachwycające. Mam nadzieję, że to też dzięki tym sokom, no bo ten imbir, kurkuma, wiemy jak jest, prawda? I na początku zimy dodawałam jeszcze jakieś takie słodkie y, coś, czyli na przykład syrop y, z bzu, albo syrop z malin, y, albo miód, a już teraz nie dodaję, bo już wiecie, te, te zimowe herbaty i zimowe kalorie płynne już mnie męczą. Już, już to nie jest y, mój smak, więc taka właśnie mega zdrowa, kwaśna smakuje mi najbardziej. Zabieram się za kawę. Kawę. <laughs> Kończą mi się już pierwsze ziarna w tym roku. Uwielbiam. Mam jeszcze cały zapas. Grano, moja ulubiona palarnia.
Cztery porcje i będę mogła zrobić mój kawkowy pamiętnik. Oceniam ją najwyżej. Totalnie dziesięć na dziesięć. Uważam, że jest taka delikatna, nie jest kwaśna, ym, ma takie przepyszne nuty, jest delikatna i pozbawiona kwasowości. I ja to kocham w kawach. Jeżeli jakaś taka jest, to jest moją ulubioną. I też nie wiem, od czego to zależy, ale na przykład te ziarna y, są bardzo miękkie, więc bardzo łatwo się mieli. I ja na przykład lubię ten efekt, y, ten moment w, w ciągu dnia, że sobie stoję tu i mielę kawę. Ale na przykład mm, ostatnio miałam z Kyoto przepyszne ziarna, też uważam, że po prostu wow, e, ale były takie twarde i Piotr musiał mi mielić, bo mi było y, za ciężko i było to nieprzyjemne, a te rewelacja. Zabieram się za obiad. Obiad również z Instagrama. Będzie to sałatka makaronowa z pesto i z kurczakiem. U mnie zamiast kurczaka będzie tofu, więc do dzieła. Myślę, że to będzie pyszne, no i też wykorzystam swoje otwarte pesto. Zamiast kurczaka jest tofu i jest tutaj sos sojowy, yy, wędzona papryka, sól, pieprz i oliwa. Makaron już się studzi, wybaczcie brudną miskę. W każdym razie podzieliłam sałatkę na dwie, bo Piotr ani nie lubi rukoli, ani oliwek, a ja sobie dodałam. I tu jest tak, ala kurczak, mozzarella, suszone pomidory, rukola, oliwki, pesto, majonez i powinien być jeszcze słonecznik, no i będzie dodany makaron. No, czy to może być niedobre? Wydaje mi się, że to musi być dobre.
Zrobione, wygląda bardzo ładnie, także przetestujmy. Ja kocham pesto i zawsze myślałam, że jak mam ochotę na pesto, to muszę sobie zrobić makaron. Zrobiłam sobie tutaj makaron przecież. <laughs> Sałatka, ale że przynajmniej wydaje się, że się je sałatkę, a nie makaron. Wiecie, o co chodzi? No nie, nie wiem. <laughs> Jakoś tak czułam, że to jest zupełnie inne, ale jednak jest takie same. No ale przynajmniej rozbudowane. Mm. Dodałam bardzo intensywne zielone mm, oliwki, a mimo to każdy smak jest wyczuwalny. No i z racji tego, że jest to sałatka, to można ją jeść również na zimno. Bardzo dobra i zostaje ze mną na zawsze w moim domowym menu. Rewelacja. Bardzo pyszny dzisiaj obiad. I zdecydowanie właśnie ten sos sojowy i mm, wędzona papryka bardzo dobrze tutaj działa. Kolejna wersja pesto z makaronem. Ale wykorzystanie oliwek, suszonych pomidorów, wszystkich składników, które uwielbiam. Rewelacja. Minęło kilka godzin, więc wyjęłam y, moje tiramisu i powiem Wam, że ja na przykład uwielbiam y, te jogurty takie białkowe, y, właśnie o smaku kawy, więc to nawet bez tych ciasteczek y, mogłoby być dla mnie dobre, że kupuję waniliowy skyr i dodaję sobie tam y, bezkofeinową kawkę. Dobry patent, także sprawdźmy. Mmm, kakao. Problemem tego rodzaju deserów jest to, że skyr jest trochę kwaśny. To jest dobre i chce się to jeść. Ja z chęcią to zjem, ale zastanawiam się, czy nie byłoby fajniej, gdyby, yy, gdyby zjeść to na przykład po pół godzinie, że te ciasteczka jeszcze byłyby takie trochę twarde. Wiem, że w tiramisu chodzi o to, żeby były miękkie, ale zarąbiste jako przekąska. Tak wiecie, dieta pudełkowa, robicie dzień wcześniej, czy z rana, zabieracie do pracy. Mi to by bardzo smakowało w pracy. Mogłam zrobić trochę mocniejszą kawę, ale to następnym razem, ale bardzo Wam polecam. Choć owsianka z chia, właśnie tiramisu, moim zdaniem dużo bardziej taka odżywcza i mm, treściwsza, no bo tu jednak są ciastka, ale ciastka to nic złego, można sobie czasami zjeść ciastko, prawda? Mm, fajne. Ale w ogóle jak mi to otworzyło głowę, że można sobie po prostu kupić skyr mm, i dodać sobie kawę i jest ekstra. Polecam. Boże, jaki mam dzisiaj przepyszny dzień.
Mamy co prawda drugi dzień i dzisiaj to jest nasze śniadanie, bo wczoraj już nie mieliśmy siły, ale to jest w ogóle nagranie, tylko Piotr po prostu się absolutnie w ogóle nie rusza. <laughs>
<laughs> Zdjęcie.
W każdym razie my robimy śniadanie, ale dla Was jest to propozycja na kolację. Piotr już gotuje ryż na sushi, bo dzisiaj niezłe szaleństwo. Uwielbiam wszystko, co jest coś tam sushi i jak robimy czasami różne takie wariacje na temat sushi, to ja jestem po prostu w niebie. Piotr robi też najlepsze sushi tak po prostu, ale teraz znalazłam przepis na zapiekankę sushi. Wydaje się to dziwne, ale myślę, że może być smaczne, więc robimy to. Ostatnio Wam w ogóle mówiłam o tym, że będę pić sobie jabłkowy ocet codziennie na czczo, bo słyszałam, że to jest zdrowe. No i dostałam komentarz, który zweryfikowałam i czytałam o tym, że wcale to nie jest tak, że jest więcej skutków ubocznych niż dobrych rezultatów. Jeżeli ktoś jest zdrowy, to bez sensu to pić, więc ja się boję. Więc nie piję. Dajcie znać, jakie wy macie doświadczenia z octem jabłkowym. E, czy wam się sprawdza, czy nadal macie zdrowe kości e, i w ogóle, bo mnie, no ja nie chcę ryzykować. Więc daję znać, bo gdyby ktoś z was się zainspirował mną i zaczął pić ocet e, codziennie, to nie chcę was mieć na sumieniu. I teraz do łososia był czosnek, sos sojowy, cukier i trzeba to wymieszać. I teraz część tej zapiekanki, czyli ryż z łososiem marynowanym, wsadzamy do piekarnika na dwieście stopni na dwanaście minut. I teraz kolejny etap to na wierzch gotowego dania ułóż plaster ogórka, pokrojone awokado, polej sosem majonez plus, plus sriracha i posyp zieloną cebulką. Trochę brakuje mm, serka Philadelphia. Też go dodajmy.
Tak. No.
Więc kroimy ogórka i awokado. Wygląda to w taki sposób. Całkiem ładnie. Ale wydawać by się mogło, że zapiekanka sushi jest łatwiejsza niż sushi, a moim zdaniem jest trudniejsza. To znaczy więcej czasu na to trzeba poświęcić, bo i tak trzeba zrobić, trzeba ugotować ryż. To jest najwięcej roboty. A tak już zawinięcie to pestka, a jednak tutaj dwanaście minut trzeba poświęcić na piekarnik. Więc oby było dobre, ale wydaje mi się, że jednak nie będę taka nasycona mm, sushi i, i tak będę chciała jeszcze sushi zjeść. I tak się prezentuje nasze śniadanie i propozycja dla Was na kolację.
No, tak se, ale pachnie przepięknie. A do tego sok jabłko-marchew, który z Sadvitu jest jednym z moich ulubionych, także polecam. Zmieniliśmy z przepisu, bo nie kupowaliśmy sriracha specjalnie pod to, żeby mieć do jednego przepisu, więc dodaliśmy serek śmietankowy, tak jak zawsze lubimy z nim jeść najbardziej sushi. Także test. Fajnie, tak nigdy bym nie wsadziła do piekarnika ryżu z łososiem, a fajny taki odżywczy, w sensie taki świeży ogórek. Mm, właśnie ten kanapkowy mm, krem jest, wszystko pasuje. Co wybierasz? I czy w ogóle da się wybrać? Czy sushi, czy to? Co byś zrobił w domu jutro?
Chyba to.
O! Dlaczego?
Lubię takie dania na ciepło z ryżem.
I w dzisiejszym odcinku byłoby to na tyle. Mam nadzieję, że zainspirowaliście się tymi przepysznymi yy, przepisami, bo naprawdę ja jestem zachwycona. Na pewno wprowadzę prawie wszystkie do swojego codziennego menu. Ja tymczasem Was ściskam serdecznie. Dajcie znać, co ostatnio pysznego jadłyście. Do zobaczenia już bardzo niedługo. Pa!